Witam, witam Was serdecznie. Postanowiłem, że ja również nagram Running Red. Dlaczego by nie? Jak wszyscy, to wszyscy. Mam nadzieję, że będziecie mieli ochotę to oglądać. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie, czy nie chcecie. Myślałem nad tym, jak to nakręcać, ale chyba zrobię to w ten sposób, że będę to nakręcał jednym ciurkiem. W takich mniej więcej odcinkach po 30 minut. Takich bez witania się, bez żegnania się, tylko wszystko w jednym ciągu. Będzie mi to dużo łatwiej potem dzielić, a i wy będziecie mieli też częściej odcinki z tego. Tutaj to chyba każdy mniej więcej już wie, o co chodzi. Deski trzeba napompować i tyle. Nic nowego, że tak powiem, tutaj nie przedstawiam. Takie są początki. A, właśnie książkę questową. To nawet był chyba pewnie 4 planki musi mieć na pierwszego questa. Zaliczone. Dobra, życie jest. I co? No i tutaj już nam się kolejne drzewko zrobiło. Jabłuszko. Nie wiem tylko, czy trochę nie mam za głośno dźwięków. Mam nadzieję, że uda mi się to tak w miarę często wrzucać, ponieważ nie ukrywam, że pograłem sobie na tej mapce tak off camera i strasznie mi się spodobała. I mam takich kilka sobie takich rozwiązań zrobiłem, które wydaje mi się, że są dosyć ciekawe. Dlatego między innymi właśnie postanowiłem, że wam to pokażę. Także i mam nadzieję, że was zainteresuje również ta seria. Postaram się ją w miarę szybko skończyć. I jeszcze parę tych drzewek zrobimy, żeby można było trochę się tutaj już rozbudować.
Tamtą, co robiłem sobie, że tak powiem, poza kamerą, dosyć szybko mi się udało ją dosyć tak fajnie rozbudować. I to fajnie zaczęło naprawdę wyglądać, także myślę, że spodoba Wam się. Dobra, co mamy w następnym questie? W następnym questie potrzebujemy stringi. Możemy od razu drzewko posadzić. Zrobimy crafting. Patyki. Dobra, i musimy zebrać robaczka. Mam nadzieję, że go dosyć szybko dostanę. Nie trzeba będzie nie wiadomo ile drzew sadzić. O, jest robaczek. Dobra, super. To zetniemy. No i to tak jest właśnie na samym początku. Jak to w każdej serii na początku wygląda, cięcie drzew i tak dalej. Ale no niestety tak to wtedy właśnie się ma. Dobra, jedziemy z następnym drzewem. O, dobrze się wybudowało takie małe, to będzie łatwo nam to zebrać, nie? Dobra, w międzyczasie możemy sobie zjeść coś. Koksy na razie zostawimy. W tej chwili one nam nie są potrzebne. Przeróbmy sobie kolejne drzewo na deski, bo to nam będzie potrzebne, a to akurat w tym czasie się zrobią stringi. O, już powolutku tutaj się robi to białe. Dobrze, może poczekamy chwilkę i ja zaraz do Was wrócę. No dobra, drzewko drzewkiem tu sobie rośnie. Ja w międzyczasie postanowiłem, żeby tutaj nie tracić czasu, bo tak czy inaczej będziemy musieli tam dojść. Więc postanowiłem, że sobie tutaj Pójdę tylko te... No dobra, bo będą mi się moby tu respiły teraz. Kurde, jak wezmę to w ten sposób. Muszę to zrobić niżej o jedną. O, właśnie tak. Mam nadzieję tylko, że nie spadnę. Strasznie ten deszcz tak wygląda. Ciekawe, czy mi wystarczy. Idealnie to by było tą krwią wpłynąć na górę. Ciekawe tylko, czy to się uda. Sporo byśmy zaoszczędzili surowców w ten sposób, nie budując tam schodów, bo tak naprawdę to one i tak nam potem nie będą potrzebne. Starczy tych desek, czy nie starczy? Dupa, nie starczyło. Jeszcze trochę, wyłączę tylko muzykę. O, dobra, to co? Musimy zrobić jeszcze jedno podejście. Jeszcze tu się to drzewo białe nie zrobiło, kurde. Ale tu już jest trochę, to możemy ten przynajmniej początek zebrać. I co? No i dobra, zbierzemy to. Słuchajcie, może zróbmy tak, ponieważ ten początek jest strasznie masakryczny. Proponuję, że ja zrobię, nie wiem, te pierwsze parę questów, tych takich najnudniejszych, czyli wejście tam na górę, przejście i dopiero wtedy zaczniemy nagrywać dalej. Dzięki serdeczne, pozdrawiam Was, pa pa.